Niegdyś kościół ewangelicki, dziś Galeria Izerska w Kromnowie. Praktycznie co tydzień odbywają się tam różne wydarzenia, a w miniony weekend gościła aktorów oraz muzyków. O godzinie siedemnastej zagrano monodram na podstawie opowiadania Nie mam ust, a muszę krzyczeć. Autorzy poznali się oczywiście w offowym teatrze i choć nie było łatwo, to łącząc siły udało im się skomponować swoje dzieło.
Poznaliśmy się w innym teatrze tak naprawdę, właśnie w Nowej Soli koło Zielonej Góry, w teatrze Terminus a Quo. I gdzieś tam wtedy pojawiła się myśl o wspólnym podjęciu współpracy.
Gdyby nie Natan, to na pewno by się to nie udało, bo jesteśmy ludźmi młodymi, to jest bardzo trudny tekst. No i sam fakt tego, że on jednak ma doświadczenie i był w stanie się tego podjąć, jak gdyby zagrać to właśnie trzydzieści minut, monodram, to cały czas trzeba mieć, skupiać uwagę wszystkich na sobie samemu.
Warto dodać, że autorzy monodramu grają go zupełnie bezpłatnie, a wszystko po to, aby teatr był bliżej ludzi.
Bardzo dużo osób młodych w moim wieku e, są owszem pasjonaci teatru, ale są też ludzie, którzy w ogóle nie myślą o nim. I częściowo to nie wynika dlatego, że mają pojęcie, że to jest właśnie nie wiadomo co, że trzeba się odchamić i przede wszystkim jest drogie, co niestety często u nas jest. I to, to, że chcemy wychodzić do publiki i do ludzi, jest w ogóle odgórnym założeniem naszej współpracy.
Podczas przerwy między jednym a drugim wydarzeniem zamieniliśmy dwa słowa z uczestnikami. Dlaczego zdecydowali się spędzić czas w artystycznej Galerii Izerskiej w Kromnowie?
Dwa, dwa i pół roku temu się tutaj zjawiłam na tym terenie i ciągle jestem turystką, no nie? Chociaż już zamieszkałam, ale nie w tej gminie.
E, I jednak te wydarzenia przyciągają.
Mnie tak, mnie tak, mnie tak, bo chciałyśmy się w ogóle spotkać, no nie? Myśmy się chciały spotkać i była dzisiaj okazja.
Super.
I miła okazja.
A co pani uważa o takich wydarzeniach, o takich miejscach?
No, podoba mi się to.
No na pewno nie pierwszy raz. No zawsze jest, jest, jest coś, że się coś dzieje w gminie, tylko nie wszyscy korzystają z tego.
Kolejnym wydarzeniem był koncert zespołu Haja, który ze sceny zaraża pozytywną energią i swoim ciekawym brzmieniem.
Dzięki temu, że mam Marcina, który gra na, oprócz standardowego zestawu perkusyjnego, gra też na kachonie, gra na dzwonkach chromatycznych, na bongosach, bongosy się również pojawią. Ja i Hania gramy na takich klasycznych raczej przeszkadzajkach, jak tamburyny czy shakery. Kasia gra na basie bezprogowym, także jest coś ciekawego w naszym brzmieniu. Wydaje mi się, że i też to, że mamy dwa wokale, czasem trzy, bo Janek też się czasem udziela, to jest coś, co wydaje mi się, że, że sprawia, że fa- fajnie jest nas posłuchać.
A muzyka i kultura naszym zdaniem powinna łączyć, tak jak połączyła członków tego zespołu. W imieniu organizatora serdecznie zapraszamy na kolejne wydarzenia w Artystycznej Galerii Izerskiej w Kromnowie.